Jesteśmy na konferencji kończącej projekt Od ekosceptyka do ekoentuzjasty, czyli jak budować energooszczędnie. Jak skomentuje Pan ten projekt, jakie są jego efekty?
To projekt, który trwał ponad rok. Jest wynikiem naszej dobrej współpracy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, który na dzień dzisiejszy jest takim jedynym realnym źródłem finansowania dla tych wszystkich, którzy myślą zarówno o budowaniu w sposób energooszczędny swoich domów, bądź chcą mieszkać w tego typu mieszkaniach, jak i też dla tych, którzy myślą o małych, odnawialnych systemach do energetyki odnawialnej, które chcą stawiać na swoich dachach, w swoich kotłowniach, wokół swoich domów. I ten projekt nasz jest jakby takim uzupełnieniem tych działań Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska związanych z dofinansowaniem takich działań, które inwestorzy chcą podejmować, i z dofinansowaniem w tym sensie, że nasz projekt służył lepszemu poinformowaniu inwestorów, że takie źródła finansowania w ogóle na nich czekają. Nasz projekt też miał pomóc w zakresie zrozumienia przez inwestorów, co to oznacza tak naprawdę budować energooszczędny dom, co to oznacza zmieniać jego profil energetyczny, co to oznacza korzystać z własnych źródeł energii na jego potrzeby. I jak to robiliśmy w ramach projektu? Przede wszystkim chcieliśmy się odwołać do nietradycyjnych form edukacji. Dla nas nietradycyjne formy edukacji to jest prawie wszystko to, co nie dzieje się na salach szkoleniowych, gdzie został ustalony termin, gdzie został podany uczestnikom program, a oni musieli tam przyjechać w ściśle określonym dniu, jadąc często dziesiątki kilometrów, no i poświęcając na to wiele czasu. A więc robiliśmy to poprzez szkolenia zdalne, czyli poprzez e-learning. Przygotowaliśmy w gronie kilkudziesięciu ekspertów od budownictwa niskoenergetycznego 13 modułów, które były próbą pokazania, co to oznacza i kiedy zaczyna się proces budowania budynku niskoenergetycznego.